Czołem widzowie, seria Tychy rozwija się. Dziś mam jeden z najczęściej polecanych kebabów w tym mieście, a mianowicie Besili Doner Kebab niedaleko jeziora. To a propos tych komentarzy o jeziorze, jest blisko, także można się tam wypróżnić. Oczywiście żartuję, ale tak komentują mi ludzie. Wybrałem się tam dnia drugiego, od teraz filmy stricte z poleceń, bo jak oglądaliście wcześniejsze dwie recenzje, to wiecie, że u Pajdy i Kebaja nagrałem, bo miałem po prostu niedaleko. Ten dzisiejszy Besili pojawiał się często, bo długo działają, od 2008 roku, a lokalsi nazywają to kebab u spoconego. Czemu tak? Nie wiem, choć się domyślam, a jeśli chodzi o właściciela, to pogadałem z nim. No i jest bardzo w porządku. Zaszedłem na miejsce zaraz po otwarciu, a i tak jak czekałem na jedzenie, to była jedna osoba. Mówię, ten lokal pojawiał się często, ale mięso to kula mocy. Trochę inna w smaku, bo to wołowo-indycza, ale ten lokal ma inne plusy. Bułki są wypiekane na miejscu, chrupiące i smaczne, takie na świeżo i to jest fajne. Sosów nie ma dużego wyboru, jest ziołowe, jak chce się uzyskać ostrość, to pan posypuje ten sos papryczkami, czy co to dokładnie jest. Wziąłem ten ostrzejszy wariant i było spoko. Nie było tego dużo, zatem jakoś bardzo nie przejmowało to kontroli nad kubkami smakowymi. Cena za bułę 22 zł i czas oczekiwania to 4 minuty. Ludziom to smakuje, ale myślę, że dużo by zyskali, jakby wprowadzili własne mięso, bo to, co dają, to taki kulson średniej jakości, no ale i tak zdobyli tym produktem serca lokalnych smakoszy. Porcja spora, najadłem się, to pierwszy posiłek tego dnia, mięsa jest sporo, ale dla mnie to taka nie była kulinarna podróż w nieznane. Jest ok na ocenę 5, ale damy szósteczkę, bo bułka robiła robotę, ich receptura. Z kebabem w Tychach jest ogólnie średnio, wszędzie kule mocy, ale jak ktoś mnie śledzi na fejsie czy Instagramie, to widział, że odwiedziłem Bieruń pod Tychami, a tam znajduje się perełka, to wrzucę za parę dni, a dziś, tak jak mówię, ocena 6 wjeżdża i mięsem, które by robili sami, zyskaliby dużo, bo markę mają już rozpoznawalną. Pozdro!